Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa z Nałęczowa. Moim i Państwa gościem jest pan Jakub Kwiatkowski, trydent i filozof. Laudetur Jezus Chrystus.
In secula seculorum.
No i rozmawiamy nadal o tematach związanych z tą moją książką najnowszą, Żywe trupy i masoneria, o budowaniu królestwa szatana na ziemi.
Amen.
I na razie jesteśmy na etapie stopni pychy i zostały nam do omówienia 3 stopnie pychy. No to dzisiaj, w dzisiejszym programie omówimy. Ja tylko jeszcze właśnie powiem, wpadłem w trakcie rozmów na temat tej książki, że jakby ktoś z Państwa chciał ją nabyć, no to tylko dla widzów tego programu cena specjalna 25 zł, szczegóły w opisie pod programem. No i pan był gościem w wielu moich programach, które będą co tydzień, natomiast tutaj jest prowadzącym.
I omawiamy największe zagrożenie duchowe używane przez szatana, pychę. I doszliśmy do 9.
Znaczy największe narzędzie.
stopnia. Narzędzie, tak, najgroźniejsze narzędzie, jakim szatan się posługuje, by uczynić człowieka tym, co jak się zaraz dowiemy, czym się staje, chociaż no i tytuł, i okładka już zdradza, czym się człowiek staje. A 9. stopień pychy z 12 już jest chyba tym, co można nazwać satanizmem, byciem satanistą, bo to już jest, pan to nazywa buntem przeciwko ludziom i przeciwko prawdzie, ale czy właśnie można to utożsamić już z byciem satanistą?
To znaczy tak, to znaczy prawda jest jakimś wyznacznikiem, znaczy to jest ciekawe, prawda, złe słowo. To jest ważne, że jakbyśmy rozpatrzyli historię ludzkości, historię myśli ludzkiej, historię filozofii pod kątem stosunku do prawdy, to okazuje się, że cały ten nurt niechrześcijański idzie w kierunku stwierdzenia, że albo prawdy nie ma, albo nie można jej poznać, albo ona się zmienia, prawda? W każdym razie jest lekceważenie prawdy, próba udowodnienia, że prawda nie jest ważna, a to jest główne narzędzie szatana, prawda? Prawda nas prowadzi do Boga.
Mhm.
Prawda nas prowadzi do Chrystusa. I święty Tomasz to udowodnił w dziele Summa contra Gentiles, nazywanym też sumą filozoficzną, kiedy mówił, no, że jeżeli Bóg jest doskonały i Bóg nas kocha, to znaczy, że tak jak każdy, kto kocha, chce dla nas dobra, Bóg jest doskonały, więc chce dla nas największego dobra, a tym największym dobrem jest Bóg.
No i teraz z analizy filozoficznej nam wychodzi, że nie możemy spotkać się z Bogiem, a później dowiadujemy się, powiedzmy, przeszukujemy religię i jedyna religia, która mówi, że możemy spotkać się z Bogiem, to jest chrześcijaństwo, które pokazuje, że przez Chrystusa z Bogiem się można poznać, prawda? No i teraz prawda dla pysznego jest czymś paskudnym. I im bardziej wzrasta w pysze, im bardziej jest ambitny, tym bardziej prawda jest paskudna, no bo prawda temu przeczy, prawda? Mówi, nie masz takich talentów, nie masz takich zdolności, nie jesteś taki profesjonalny jak Kowalski. No i na poprzednich stopniach pychy ci pyszni wiją się, żeby tą prawdę pominąć, prawda? Powiedzmy typu jestem inny jak inni ludzie, prawda? Że ktoś mówi, no ktoś, ten lekarz ma od pana jako lekarza dużo większą wiedzę medyczną, a ten odpowiada, no ale ja jestem specjalistą od tego, od tamtego, jestem inny, to nie można, że większa wiedza, on nie jest lepszy, on jest inny, ja jestem inny, prawda? Więc tu stara się pominąć tą prawdę, natomiast na tym stopniu pychy tak, jest bunt przeciwko ludziom, że ludzie mnie nie doceniają, prawda? Ja powinienem być dyrektorem banku, jestem kasjerem. Świnie, zazdrośnicy, mali ludzie, nie widzą mojej wielkości, prawda? To ja mam ich gdzieś, nie? Ja będę z nimi walczył, nie? A bunt przeciwko prawdzie, no ja jestem najważniejszy, jeżeli prawda temu przeczy, to tym gorzej dla prawdy. Nienawidzę prawdy, precz z prawdą, będę omijał prawdę, będę ją zasłaniał, będę ją rozdeptywał, będę mówił, że nie można poznać prawdy. I to jest ważne właśnie w historii tej myśli ludzkiej, że tylu filozofów wkładało olbrzymi wysiłek, żeby udowodnić, że prawda jest niepoznawalna, albo że jej nie ma, albo że zmienia się co chwila, więc tak jakby jej nie było. No i ja tych filozofów nazywam, ich filozofię nazywam filozofią szatana.
No właśnie, bo oni są jakby wszyscy byli współczesnymi Piłatami i zadają pytanie quid est veritas, przewrotnie jak Piłat, chociaż dzisiaj doskonale wiemy, czym jest prawda,
To tylko my katolicy wiemy.
ale wystarczy, no, każdy też, kto wie, czym jest wiara katolicka, to wie też, co wiara katolicka mówi na ten temat i wiemy, że prawdą jest Bóg ostatecznie, więc bunt przeciwko prawdzie jest de facto buntem przeciwko Bogu i jeszcze nie wprost, ale jednocześnie jest buntem przeciwko, jest bardzo nierozumny, bo jest buntem przecież Jezus Chrystus jest logosem, czyli jest rozumem.
Tylko nie wprost, jeszcze nie wprost.
Więc nie jest to działanie racjonalne, prawda?
No to ja, wie pan, podaję w tej książce autentyczny przykład z mojego życia. Ja miałem paru takich studentów, ale jednego szczególnie fanatyka, który, no ja go uczyłem, ale oczywiście on chodził na różne zajęcia i on przyjął postawę, że poznanie jest czynne, nie wiemy, co poznajemy, nie ma prawdy. No i ja zrobiłem z nim takie eksperymenty, to znaczy argumenty, bo on się wszędzie pojawiał koło mnie i zadawał mi pytania. No najbardziej wstrząsające było, jak wyjechaliśmy na wakacje i jego nie informowałem, gdzie myśmy pojechali, ale pod Warszawę pojechaliśmy. No i sobie leżymy na kocu i nagle z krzaków on się wyłania z pytaniem <laughs> filozoficznym, prawda? No szok, znowu on, znowu on. I ja z nim kiedyś stałem przed uczelnią i wpadł mi kolejny pomysł na argument, prawda? Mówię do niego, co? Nie ma prawdy. Nie ma. Jedzie samochód tą ulicą, czy nie jedzie? Nie wiem, nie ma prawdy. No to niech pan wyskoczy na jezdnię, nie? Jakby wyskoczył na jezdnię, to wpadłby pod ten samochód, a ja bym miał do końca życia wyrzuty sumienia, nie? Ale nie wyskoczył, powiedział, nie zrobię tego, nie? Czyli rzeczywistość wciąż nam przypomina, że prawda jest. I dlatego szatan, wszyscy uczniowie szatana, masoni i tak dalej, wszyscy pomocnicy szatana na ziemi starają się odseparować od świata realnego i odseparować innych od świata realnego. No i teraz jest świat wirtualny. Najpierw to było kino, później telewizja, gry komputerowe, no i teraz jest ten internet, z którym mają ludzie kontakt 24 na dobę, prawda, przez komórki, tablety, komputery i telewizory. I to jest ten świat szatana. I o tym świetnie pisał doradca Clintona, to ja się powołuję na niego, cytuję go bardzo obficie w książce Masoneria i kryzys, ale w tej książce też, który pisał, że nasza gospodarka przeszła na wirtualną, że najwięcej się zarabia i to jest największy zysk gospodarki na tym, czego nie ma, prawda? I jednym z przykładów są to na przykład torebki Coco Chanel. Kiedyś wykryto w Indiach torebkę Coco Chanel, znaczy Hindusi wykryli i stwierdzili, że to chyba jest podróbka i wysłali ją do Francji, żeby sprawdzili, czy to jest prawdziwa torebka Coco Chanel, czy podróbka, no bo prawdziwa torebka Coco Chanel potrafi kosztować 10 tysięcy euro. A ta kosztowała tam 1000 euro, nie? No i ci Francuzi powiedzieli, <coughs> że to jest podróbka, bo oni rozpoznają to choćby po tym, że oni z tak dobrej jakości materiałów nie robią tej torebki. <laughs> Więc torebka jest warta tak naprawdę 100 euro, oni ją sprzedają za 10 tysięcy euro, bo sprzedają markę.
Prawda? To jest wirtualne, ale ta wirtualność dosięga dzisiaj ludzi wszędzie i to jest ten świat szatana.
Którego sługami są też często filozofowie. Rozmawialiśmy o Kartezjuszu, który sprowadził na manowce nowożytną filozofię, ale innym takim przykładem będzie Immanuel Kant, bo co najmniej od jego czasów wmawia nam się, że wszystko nam się jawi, a przecież największy filozof chrześcijański, święty Tomasz, mówił wręcz coś przeciwnego. Tak jak podawał pan przykład studenta, który nie chciał wyskoczyć przed samochód, bo wiedział, że on mu się nie jawi, tylko on jest, prawda?
No tak, ale <clears throat> ta historia świata jest przedziwna, bo widać, jak te piąte kolumny szatańskie tam działają. No bo Kartezjusz mówił, że jest wynalazcą medycyny matematycznej i że to medycyna, która spowoduje, że ludzie nie będą umierać. No i prowadził badania w ramach tej nieomylnej medycyny matematycznej, no i opisał, jak działa serce człowieka, prawda, że to jest kociołek z wrzącą krwią, pod którym pali się ogień i ta wrząca krew paruje, idzie rurami po człowieku i jak <coughs> się skrapla, to wraca do tego kociołka. No to puknąć się w głowę, bo przecież w akademiach medycznych kiedyś, bo teraz pewnie już tego się nie robi, na pierwszym roku się obcinało mózg żabie, ona jeszcze żyła, łapy się przybijało do blatu, skalpelem się kroiło i widziało się, jak serce, dlaczego pracuje, jak pracuje i tak dalej. Nie? Więc <coughs> Kartezjusz odrzucił doświadczenie zmysłowe, czyli odrzucił ten świat i posługiwał się samym rozumem w filozofii, w medycynie i było widać, co z tego wychodzi w tej medycynie. Ale to z tego wynikało, że to samo mu wychodzi w filozofii, nie? Bzdura.
No właśnie, bo chociaż było to, miało to pozory racjonalności, było zaprzeczeniem rozumu, bo obywało się bez...
Zaprzeczeniem rozumu nie było, zaprzeczeniem doświadczenia, poznania zmysłowego.
Ale dlatego, że
Bo, przepraszam, bo rozumowo tak wychodziło. <laughs> Nie?
tak wychodziło, ale ostatecznie wnioski były błędne, ponieważ zaczęto się w nauce posługiwać hipotezami, które przestały uwzględniać Boga, czyli źródło także nauki, prawda?
No ale nie tylko Boga przestały uwzględniać, bo ja zawsze powtarzam a propos teorii ewolucji, prawdę metodologiczną, którą mi wbito w głowę. Prawdę, to jest prawda, że nauki szczegółowe badają fakty. Nie można badać tego, czego od miliona lat już nie ma, bo w ogóle nie wiadomo, czy coś milion lat temu było, prawda? Bo choćby Żydzi uważają, że jest tam rok 700, 7000 tam 25 powiedzmy, nie? No nie wiem, czy akurat taki, ale tak liczą od stworzenia <laughs> świata, prawda, sobie. Masoni tak samo liczą, co ciekawe, prawda? Także rozum u nich funkcjonuje, tylko on nie szuka prawdy, i nie jest w służbie prawdy i nie zmierza do mądrości, tylko on jest narzędziem pychy.
I wmawia nam szatan, że wtedy dopiero jesteśmy wolni, jeżeli zaprzeczymy temu wszystkiemu, co jest 11. stopniem, gdzie już tylko krok od śmierci.
No tak, ale właśnie można powiedzieć, że tym, co najbardziej nas zniewala,
Więc, no właśnie, jaka to wolność?
używając rozumienia wolności takiego, jak proponuje szatan, jest prawda.
Mhm.
No bo powiedzmy, chce się napić tego płynu, bo on jest taki ładny, różowy, no ale prawda jest taka, że to jest trucizna. <coughs> Czy powiedzmy, no nie jest zdrowy, prawda? No to on odrzuci prawdę i powie, że no może jest niezdrowy w tej perspektywie, ale będzie zdrowy w tej perspektywie albo sprawia mi przyjemność, prawda? Czyli prawda dla szatana nas zniewala. Natomiast no, my wiemy jedno, że prawdziwą wolność ma Pan Bóg. A Pan Bóg więcej nie może niż może, prawda? Bo On nigdy nie zrobi rzeczy głupich, złych, a zawsze zrobi to, co najlepsze. Także wolność jest wtedy, kiedy jest to, co najlepsze. Bo jeżeli wybieramy coś gorszego, to znaczy, że coś nas zniewoliło, że wybraliśmy coś gorszego, prawda? No bo to na tej zasadzie, że człowiek myśli, że dana tabletka go wyleczy, a to jest trucizna i on bierze tą tabletkę, ale nie dlatego, że jest wolny, tylko dlatego, że jest zniewolony, prawda? Bo może chcieć to, co mu służy, ale faktycznie brak właściwej wiedzy powoduje, że robi coś przeciwko sobie.
No i dochodzimy do końca tej strasznej podróży drogami, drabiną pychy. Stopień 12 pychy to już jest śmierć duchowa człowieka, ale i święty Bernard i pan za nim przedstawiają to w taki sposób, że śmierć duchowa jest nawet gorsza niż śmierć cielesna i przytoczone są słowa z listu świętego Jana, że za kogoś, kto rzekomo pozornie jeszcze żyje, ale jest już tak dalece oddany na służbę złu, szatanowi, pysze, że nie ma nawet sensu modlitwa za niego.
Znaczy nie można się modlić, tylko że...
Nie, właśnie można, nie można, czy o co w tym chodzi, bo jest to bardzo mocne stwierdzenie.
Mhm. Znaczy to jest ciekawe. Przepraszam za słowo ciekawe.
Mm.
To jest ważne w tym to, że święty Bernard jakby do końca tego nie tłumaczy, bo to jego wyjaśnienie, znaczy może kogoś do końca nie przekonać, prawda? Bo on mówi, za takich ludzi nawet modlić się nie można, ale można westchnąć do Boga, prosząc Go o to, żeby spowodował ich zmartwychwstanie. Prawda? Czyli to jest prośba o cud. Prawda? Więc święty Bernard odróżnia jakby no prośbę o uzdrowienie na przykład No bo wskrzeszenie zmarłych jest największym możliwym cudem, prawda? Nie ma większego cuda.
Między innymi za to faryzeusze chcieli zabić Pana Jezusa, prawda, że uzdrawiał w szabat i wskrzeszał zmarłych.
Ale to jest tak, że człowiek umiera na duszy wcześniej.
Mhm.
Tylko natomiast ostatni stopień pychy, święty Bernard odnosi do niego te słowa, które były odniesione do Łazarza: Panie, już cuchnie.
Mhm.
Nie? Czyli nastąpił rozkład ciała. Już nie można spowodować zmartwychwstania, bo to już nie jest to ciało. Nie? Ono się rozłazi, ono gnije. No i święty Bernard mówi, że gdzieś tam w okolicach niepohamowanej ambicji człowiek zaczyna umierać na duszy, później umiera na duszy, ale później na 12 stopniu już cuchnie. I teraz co to znaczy cuchnąć? Co to znaczy być tego typu trupem, prawda? To znaczy, że jest tak kompletny rozkład duchowy człowieka, że człowiek już nad niczym zupełnie nie panuje i zewnętrznie dla innych on może jeszcze wyglądać może jak żywy, bo ciało widzą, a ciało się porusza, ten człowiek mówi, może nawet z sensem, natomiast problem jest, że jego już nie ma praktycznie, bo opanowała go pycha, czyli ten człowiek przypomina człowieka chorego psychicznie. To jest ciekawe, że należałoby odróżnić, znowu to słowo ciekawe, należałoby odróżnić chorego psychicznie i chorego duchowo, prawda? Że chory psychicznie mówi: jestem Napoleonem, a ten chory psychicznie to jest Kowalski. On już nie jest Kowalskim, Kowalskiego nie ma, bo ta choroba tak daleko się posunęła, że on jest głęboko przekonany, że jest Napoleonem, widzi jakichś swoich żołnierzy, widzi swojego, podchodzi do niego pielęgniarka, a on mówi: o, mój adiutant przyszedł, to mu wydam polecenie. No to człowiek chory na pychę, który już cuchnie, to przemawia przez niego pycha, znaczy jakby pycha używa jego ciało, jego władze duchowe jak swoje narzędzie. Czyli praktycznie tego człowieka już nie ma i go nie będzie, nie można go nawrócić, prawda? Natomiast jeden Chrystus może oczywiście spowodować jego zmartwychwstanie, bo Pan Bóg może wszystko. I teraz problem, który też w tej książce opisałem, że szatan chce wszystkich zarazić pychą, żeby byli na jego obraz i podobieństwo. Szatan sam jest żywym trupem. Szatana już nie ma, nim rządzi jego pycha, ale jeżeli ludźmi zacznie rządzić pycha, to oni przestaną słuchać się i szatana, bo ich panem nie będzie szatan, ich panem będzie ich własna pycha. Więc To jest bardzo takie skomplikowane zagadnienie, jak szatan to robi, że no pewnych ludzi pozwala im dojść do tego stopnia pychy, a innych gdzieś tam zatrzymuje. Być może, że jak potrzebuje tych ludzi jako... No bo oni mogą być albo jego wyznawcami, albo mogą być jego kolegami, współpracownikami, ale muszą działać świadomie, muszą jakoś być wolni, muszą podejmować samodzielnie decyzje. Prawda? Więc być może to jest tak, że szatan ich zatrzymuje w tej pysze od czasu do czasu im dokopując. No bo pamiętaj, nie jesteś jeszcze Bogiem, bo ja ci mogę w każdej chwili to udowodnić. No i szatan może mówić właśnie poprzez reinkarnację, poprzez to, że nie bądź taki pyszny, nie uważaj się za Boga, służ mnie, a w przyszłym wcieleniu, czy za trzy wcielenia będziesz już w pełni Bogiem, prawda? I natomiast ludzie, którzy doszli do 12 stopnia pychy i o nich można powiedzieć, że już cuchnie, to są takie świadectwa potęgi szatana, nie? To on się tym chlubi, że co ja mogę zrobić z człowiekiem, a poza tym no, wielu teologów mówiło, że w piekle szatan przychodzi do człowieka <coughs> i mówi, widzisz, jak cię zrobiłem w konia, teraz cierpisz tak jak ja. I że w tym momencie szatan jakoś mniej go boli, że sam jest w piekle, że jest szatanem. Więc być może też te takie żywe trupy na 12 stopniu pychy są dla szatana takim środkiem znieczulającym, że no inni cierpią tak jak ja, no bo on momentami ma jakieś przebłyski, nie? Że tak jak ten chory psychicznie momentami ma jakieś przebłyski, że coś jest ze mną nie tak do końca, nie? No bo zobaczy, że to w jakimś coś się tam stanie i zobaczy, że to jednak jest korytarz szpitalny, a nie pałac Napoleona. Nie?
Może pyszni na 12 stopniu są po prostu opętani. Czy może im pomóc egzorcyzm? A czy dalej idąc za tym, czy światu opanowanemu przez, oszukanemu przez szatana i sprowadzonemu na drogę pychy może pomóc egzorcyzm?
Nie może pomóc egzorcyzm, dlatego że oni nie są opętani. Znaczy, tutaj są dwa problemy. Po pierwsze, szatan chce uzyskać człowieka stworzonego na swój obraz i podobieństwo, to jest pierwsze. A po drugie, wariactwem jest to, co mówią ci z Odnowy w Duchu Świętym zielonoświątkowcy, bo oni za wszystko obwiniają demony, prawda? Człowiek popełni jakiś grzech, no to był demon seksu, to był demon alkoholu, prawda? To był demon, który jest odpowiedzialny za słuch. Pamiętajmy o tym, że liczba demonów jest skończona. Ich może być bardzo dużo, ale nie jest ich wystarczająco dużo, to znaczy nie jest możliwe, żeby szatan czy demony się kręciły jeszcze całą bandą wokół każdego człowieka, prawda? One mogą działać przez media, przez literaturę, przez nauczycieli, przez swoich agentów wpływu i to jest dobra metoda dla szatana, że on nie musi wysyłać demona, który to demon będzie człowieka opętywał, bo tego człowieka opętała pycha. To, że go opętała pycha, też nie musi być efektem działania demonów, bo to jest efekt z jednej strony grzechu pierworodnego, chociaż niekoniecznie, bo Ewa też z pychy przecież popełniła grzech pierworodny. Nie miała grzechu pierworodnego. Każda istota, która nie jest Bogiem, może wpaść w pychę. I teraz jeżeli wpadnie w pychę, na przykład sama z siebie, bo ciekawość i brak kontroli nad sobą, różne bodźce ze świata, wszyscy powtarzają dookoła, ty jesteś mądra dziewczynka, ty jesteś mądry chłopczyk, jaki ty jesteś utalentowany, prawda? I pycha może wzrosnąć, zacząć wzrastać w ten sposób. Ale ma pan rację, jakby dobra intuicja, że człowiek, który jest rządzony pychą, zachowuje się jak człowiek opętany, nie? Ale opętany nie jest. I to jest ten sukces szatana, tak jak sukcesem szatana jest to, że nie działa bezpośrednio w świecie, tylko przez swoich pomocników, że ma miliony pomocników, demonów jest za mało, a on ma miliony pomocników w ludziach, w każdym pokoleniu, prawda, którzy robią to, co chce szatan.
Dziękuję w takim razie za wyjaśnienie 12 stopni pychy i zachęcam wszystkich do nabycia książki i samemu również zapoznania się z tym tematem.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.
Dziękuję.